Poznałam cię przypadkiem, to nawet było fajne, wiesz, motyle w brzuchu, serio czułam ten dreszcz. Przez ciebie nie mogę spać, nie mogę jeść, myślami jestem tylko przy tobie, piszę ten skromny wiersz. Co ty ze mną zrobiłeś, zakręciłeś w głowie mej, nie mogę spać, myślami błądzę, szukam cię, zakochałam się w tobie, spójrz w moje oczy, nie domyślaj się, one powiedzą wszystko to, co cię droczy. Ufam ci serio, że nie zranisz mnie. Serce biło na twój widok, zwariowało, hej. Nigdy w życiu tak dziwnie nie czułam się. Zamiast dawać mi miłość, zabrałeś mi tlen. Dam ci dobrą radę, więc posłuchaj mnie. Jeśli nie umiesz kochać, nie zaczynaj, nie. Jeśli nie wiesz, co to miłość, nie chylaj się. Uczucie to nie zabawka, pamiętaj, oje. Byłeś moim oczkiem w głowie, moim priorytetem, nie żadną zabawką, opcją zapasową ani bzdetem, lecz moją miłością na moje całe życie. Mówiłeś, że kochasz, kłamałeś na szczycie. Gdzie teraz jesteś? Ja po nocach szlocham skrycie. Co ja ci zrobiłam, że tak zakochałam się nad życie? Co ja ci zrobiłam, że tak postąpiłeś? Ja tęskniłam za tobą, ty to miałeś mile. Miałeś być na poważnie, na zawsze, nie na chwilę. Uczucia to nie zabawka, dobrze o tym wiesz. Widać, te spotkanie miałeś głęboko gdzieś, ja jednak nie kończę to. Kocham cię, ale nie mam siły, poddaję się, wymazuję cię z pamięci, pięknie kłamałeś moje chęci, hej. Ufam ci serio, że nie zranisz więcej mnie. Serce biło na twój widok, zwariowało, hej. Nigdy w życiu tak dziwnie nie czułam się, jak tamtego dnia, gdy ujrzałam cię. Zamiast dostać miłość, zabiłeś ten tlen. Dam ci dobrą radę, więc posłuchaj mnie. Jeśli nie umiesz kochać, nie zaczynaj, nie. Jeśli nie wiesz, co to miłość, nie pchaj w to się, uczucie to nie zabawka. Pamiętaj, przejedziesz się.